Gdzie nie spojrzeć, młody na szybach. W sumie tu jest od groma młodych. Bardzo fajnie wystartował ten zbiornik. To jest zbiornik na podłożu Ada Amazonia oraz Fluval, ale Bio. Ada Amazonia jest w rynnie. Właściwie to jest taka pseudorynna. A to jest tutaj, jak widać, w pojemniku plastikowym zrobiona. Nie mam wyklejonej po całości na długości akwarium z tyłu. Ale tak jak widać, fajnie to wszystko ruszyło i funkcjonuje. Ja tu odratowałem stado tych King Kongów czarnych. Tu właściwie wrzuciłem kilkanaście krewetek. A teraz no to tu już będzie no mnóstwo, mnóstwo tych robali. No tylko wiadomo, trzeba będzie robić selekcję i to czyścić. I tu jest drugi taki podobny zbiornik, dokładnie to samo podłoże. Też Fluval plus Bio Stratum. No i tu był motyw taki, że to są takie, jakby powiedzieć, hybrydki po Yellow King Kongach i krystalach. Nagrywałem kiedyś o tym filmik, że tutaj z tego ghosty wyskakują. Red wine ghosty albo czarne. W każdym razie tu też było no naprawdę kilka krewetek tylko. Chyba było 5 samic i 5 żółtych King Kongów. Samice były no, o fenotypie tutaj krystala. No i tutaj też jest od groma tych robali teraz. No tam jest właśnie taki ghost. Właśnie będę robił zaraz selekcję, będę odławiał te wszystkie takie krewetki o fenotypie krystali i też King Kong, i Yellow King Kongi od osobnego baniaczka. I zostawię tylko red wine'y, ghosty i takie krewetki ni to, o, tak jak to, ni to taki Snow White albo Golden Bee.